Siemanko, siemanko, z tej strony Gryfciu, witam cię w kolejnym odcinku z Warface'a. Słuchaj, na samym początku krótkie ogłoszenie. Pierwsza sprawa to nowy Discord, nowy w zasadzie stary Discord, jeśli jeszcze cię tam nie ma, to w opisie tego filmu znajdziesz linka. Druga kwestia, to tak stwierdziłem, że warto by było, myślę, zrobić klan, żebyśmy mieli miejsce takie, gdzie, wiecie, zbieramy sobie ludzi do grania, no oprócz takich tam Discordów i tak dalej, no ale tak, żeby, wiecie, in-game mieć takie miejsce, gdzie można się zebrać i razem pograć. Więc zrobiłem klan o nazwie Imperium Podłogą, bo Imperium samo było niestety zajęte. Niestety zajęte. Jest to miejsce otwarte, więc no, niezależnie od tego, czy oglądacie stale, czy tylko wpadliście, to zapraszam serdecznie. Może znajdziecie akurat tutaj kogoś do wspólnej gry. Natomiast jeśli chodzi o plan dzisiejszego odcinka, słuchajcie, to albo zagramy tryb PvP, albo rankeda. Zostały ostatnie dni sezonu, więc raczej już i tak nie popolujemy o wyższą rangę, ale zobaczymy, jak to będzie. Też nie wiem, jak długo będzie szukało meczu na PvP, jest różnie z tym, więc zakładam, że albo, albo, ale to zobaczycie za chwilę. No i jedziemy, słuchajcie, ale czemu snajperem? No dobra, no to jedną mogę snajperem zagrać, tylko wolałbym... A bo nie mogę tu wybrać, tu wszyscy grają snajperami, a taką mi tą znalazło, no dobra, no to spoko. W sumie chętnie się zmierzę snajperką, bo nie pamiętam, kiedy ostatni raz snajperem grałem. O Jezus, ale jak ja tak będę strzelał tym snajperem, to ja nie wróżę tutaj sukcesów niestety. Ale mamy Maxima, to zawsze możemy sobie coś tam z pistoletu postrzelać właśnie. Który nomen omen jest trochę lepszy niż ta snajperka. No i granat! No i granat jak na złość. Dobra, walić te snajpy. Lecimy z tematem, chociaż... Ło, ale trafiłem! No kurna, no przecież chcę zmienić na pistolet. Bo z czego ona to kaliko to masakra, ty. Jakiś automat totalny. No dobra. I tego skyty to ja już z nim grałem chyba kiedyś. Przynajmniej z tego, co mi się wydaje. Kurna, nie trafiłem. No trudno, dobra. I tak to chyba do 100 jest, nie? Mi się wydaje tylko. Nie, nie jest do 100, dobra, to mi się wydawało tylko. Dobra, na chillku, na chillku, na chillku, koleżanko, do grobu tam. No dobra, zmienilibyśmy sobie broń, bo chciałbym sobie potestować inne bronie. Tylko co to? Jezus, jeszcze 15 minut niech to się składa. Co to za broń była w ogóle? Że ona się tak długo składa. Wziąłbym sobie coś innego. Spróbujmy to.
Kurna, no przecież... No nie da się, no nie da się! Z Krakena mnie ujechał, no. Akurat Krakena mam. Czy ja mogę coś w tym Krakenie zmienić w sumie? O kurwa. No nie! Ale głupie jest to, że jak celuję, to nie można zmienić na... Patrzcie. A nie, teraz mogę. Jak strzelę i próbuję zmienić, to nic z tego. No szkoda, no szkoda, słuchajcie. Szkoda. Krótki to był moment. No. Krótka to była gierka. Także za chwilę widzimy się z kolejnej. No dobra, słuchajcie, lecimy, lecimy. Swoją drogą zrobiłem troszeczkę zakupów w sklepie. To zresztą widać, prawda? Mam chociażby Mołotowa, ale tak poza tym to pokupowałem ulepszenia, pokupowałem parę broni, no tak bez szału w sumie, ale coś tam wykorzystałem z tego hajsu, który miałem. Więc według mnie to im plus. Kurna, no po plecach! Nie no, poważnie? Poważnie gościu będzie tam leżał? Czekał i kampił? To takie żarty tylko były. Bo on tam leżał, nie? Ale... No jest tam bydlak, kurwa! No przeca mnie popierdoli! Dobra, tam trzeba od razu Mołotowa wrzucać, nie ma to tamto. Dobra. Ała, ale flesza na ryja dostałem. Ale flesza na ryjec dostałem. Do tego się nie spodziewałem. Dobra, na spokojnie. Trzeba tam rzucić za auto, ale rzuciłem tego... O! A żem rzucił? Dobra, na chillku. Nie wiem, ile HP masz, no przeca... Jaką tarczę miała w ogóle mocną? Co to za pancerz jest? Czy to ten skin ma taką wytrzymałość? Z jakieś lagi mam mikro. Dobra, na spokojnie. Oj, Mołotow. A ja zapomniałem, że ja teraz granatów nie mam zwykłych, tylko smoki. No dobra, trudno. A. Dobra, trzeba kewa na szybko. Może by się ktoś wysadził na tym Claymorze, co? No ale przecież nie będziemy ich przez 8 minut chyba bić na respie, nie? Czy będziemy? Chyba będziemy, słuchajcie, jednak. Uła! Ale hedzik siadł. No tutaj zdecydowanie bardziej emocjonujące są jednak te rankedy, no. Bo tak to albo bicie kogoś na respie, no takie... No szału nie ma, no. Szału nie ma, co ja wam powiem. Szału nie ma. Można kogoś kolcem w dupę dźgnąć.
Dobra, łap tam Mołotowa. Oj, nie siadło za bardzo. Ja chociaż raz kogoś tym Mołotowem przyjaram, bo normalnie to jest tak, że ludzie mnie to tymi Mołotowami ganią jak cholera. A ja nic zero. Oj, palisz się gościu jak coś. Witam. Kurwa, on na górze! No Jezus, dobra, no nie spodziewałem się go tam. Nie spodziewałem się go tam. Ale tak zastanawiam się, słuchajcie, z tych broni, które są aktualnie w sklepie, którą by się opłacało kupić. Bo tam nie widziałem jakiegoś uber szału. Ustał gościu? Ale mi Mołotowa rzucił pod nogi, no. Kurna. Ale tam się skupiłem, a nie, to cień jakiś był chyba. Bo tak się skupiłem na tamtym miejscu, myślałem, że ktoś tam stoi. O! Kurwa! No AK Alfa silniejsze na blisko. Ewidentnie. Witam. No chyba nie chciałeś się przede mną schować. Dobra, na spokojności. Odbili tego respa sobie. To zresztą widać. Ja nie wiem, skąd ja dostaję. Faktycznie The Real Ghost. Chłop, nawet nie wiedziałem skąd ja dostaję to. Oj, idź ta z tym mołotowem w cholerę stąd. I się ktoś swajczył jeszcze nim. Gdzie są te typy? Bo tak cały czas ktoś ginie. Dobra. Ale że Mołotowa sam sobie rzucił. Ej, lagi są, czy nie? Nie no, niby 30 pingu mam, ale mam wrażenie jakoś tak, nie wiem. Jakby delikatnie chociaż lagowało. Aj! Kurde, ten The Real Ghost już siódmy raz mnie zabił. No nie, no kurwa, po plecach znowu. Dobra, tu by się przydało tak, żeby ktoś biegał i z jednej, i z drugiej strony, bo jak biegamy z jednej, to nas dojeżdżają z drugiej, nie? I tak cały czas. I tak kurwancka w kółko. Dobra, spokojnie. No koleżanko Watera, ale no właśnie, tutaj leży. No, idź tam i w cholerę stąd. Nie! No i wybiegła, no. A ja myślałem, że ten za mną kogoś jeszcze ubije, a tu widzę, że tak średnio.
No, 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 no. I snajper. Oh, pozdrawiam Shadow. Widzę, że Polak. Pel górą. Kurwa. Kurwa. A może byśmy spróbowali czegoś innego? Nie no, medykiem to może nie, ale jako strzelec? No i żem kliknął tego medyka. A nie, czekaj, zmieniło mi na strzelca. No dobra, nie jest źle. Zobaczymy, jak asaltem pójdzie. No na razie to szału nie ma, powiem wam. Bardziej, że oni tutaj naprawdę dobrze sobie radzą, nie? No niżej trochę, no niżej trochę. Czemu to mnie tak podbija? Jakby próbuję to kontrować, ale wiecie, tak bym siły nie miał, nie? Trochę w ten sposób. No giń. Kurwa. On tam na skrzynkę wskoczył, czy na co? Bo to było coś, czego się nie spodziewałem ogólnie. Dobra, mało. No kurwa. Nie wiem, wy też tak macie, że jak trzymacie granat w ręku, rzucicie go, to wam on jakby zastyga? Bo to jest dziwne, w sensie jakby rozumiem, że mogło być tak, że mi go sfrizowało w miejscu, ale ja go trzymam, trzymam, on nic, nie? Wiecie, o co chodzi? O, cyk. O, teraz dobrze poleciało, nie wiem o co kaman. Niech minie. Kurwa, głowę schylił. Jebaniec. Do gleby, do gleby. Dobrze, na spokojnie. No i się obrócił, no. Ajajaj. No ale dobra, no wygrywamy, to najważniejsze, słuchajcie. Wygrywamy, jest prowadzenie. To nie o samo prowadzenie tu chodzi. Dobra, na spokojnie. Wiedziałem, no wiedziałem, że on się wychyli. No wiedziałem po prostu, ale widzicie, mam takie jakieś mikrofrizy, nie wiem. Mikrofriza mam. No i gdzie on się kurwa schował teraz? Ała. Flashem w ryja, no pewno. O Jezus. Dobra, na spokojnie, trzeba się odsunąć. O, ładnie tam wjechał, ale to nic nie dało. Kurwa! Nie! Nie, ja mu heada dałem i on mi te... No co za pech w ogóle, nie?
Jakiego pecha można mieć w życiu? Tam był ziomek. Jezu, ale mnie te ptaki... Myślałem, że to jakiś granat, wiecie, że się coś zbugowało. A to ptaki latające. Kluczem. O, ładny mołotow w końcu siadł. Dobra, na chillku, cyk. Fleszyk siadł. Oj, oj, oj. Dobra. Oj. Granat na ryjec. Oj. Dobra, drzewo mnie zasłoniło, więc jest git. No, kurna. Ja mam 1-6 u niego. Nie wiem, mnie tu dwóch typów cały czas łoi, mam takie wrażenie, nie? 16 na 21 mam. Bardzo dawno nie grałem na PvP, cały czas te rankedy cisnę. A to trochę inaczej jest jednak mimo wszystko. No weź ten łeb chowaj, no. Kurwa. A czyli on ma... On ma jako drugą broń shotguna? Naprawdę tak można? Kurwa, to by było niegłupie w sumie. Zamiast tego Maxima shotguńca, znaczy obrzyna w zasadzie na blisko. Cyk, cyk i po sprawie. A, nie głupie, nie głupie, muszę przyznać, nie głupie. No i jedziemy, słuchajcie, na Oil Depocie, no. Byliśmy tu dosłownie przed chwilą, można by rzec, tylko na snajperkach. A tu proszę, oj, oj, oj! Nie, ten Carven Pit to dramat, no. Co on wjeżdża z tym hakaczem? Co chłop robi z tym hakaczem, to ja nie pytam, nie? Ale jak on w ogóle zapierdala, co jest? Dobra, Mołotow. Jezu, myślałem, że ktoś tutaj przyszedł. A, bo ja nie gram... Dobra. Dobra, na spokojnie. Ej, ten komrad dobry. Kurna, tylko trzeba się nie dać zabić, nie? Tylko trzeba się nie dać zabić. Oj, nie chciałem zeskakiwać, no dobra, trudno. O, ładny mołosiad. Dobra, jeden dojechany. Nie, nie, za daleko w ślizg. Witam. Nie wiem, zginiesz dzisiaj? Ej, ten Caravan Pit dziwny jest, nie? W sensie on od razu jedzie wcelowany w bok. Ale flash na ryj. Ale flasha na ryj dostałem. Dzięki, Weter, no. Miło było.
Dobra, zrobili. Oj, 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 kolego! Kolego! No Jezus, z tym komradem, no. Ale ten komrad mega dobra ta pompka. Mega dobra pompka. To trzeba przyznać. Nie, panie kolego, no ale to <laughs> kurwa zgiń pan. Ileż można wpakować w nich, nie? No ale dobra, jest 15-25, no. Szału nimo. Mam 6 na 6, więc nie jest tragicznie. Dobra. No, oj, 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 ale w skoku! Panie kolego, ale to... Weź pan giń po prostu, co? Oj. Tu trzeba wjazd. Tu jeszcze jeden był. Kurna! No i ten kraker przeleciał, no. Ten kraker tak se przeleciał, nie? Gdyby nigdy nic. Oj, ten lepki granat tu. Siemano, witam. No i znowu Kraven, no. Znowu on. No. Nie mogłeś tym medykiem tak pół sekundy wcześniej coś tego? Nie, nie da się? Oj, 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 oj! Ależ przeciągnąłem. No mam cię, a jednak ty mnie. Kurde, z hakacza wniosek z tego łatwiej heada trafić. Tak stwierdzam, że łatwiej headzika z tego trafić chyba. Ale wbiegłem, ja już wiedziałem, co to będzie, nie? Ja już po tym, jak wbiegłem, wiedziałem, co to będzie. Nie wiem, dasz mu to ammo tam na górze? No masz. Mogę mu dać? Dziękuję. Trzymaj, stary, no. Dobra, ten dojechany, jeszcze jeden za mną. Mam cię. Gdzie on ma głowę? Ja się tak pytam. Bo ja strzelam mu w łeb i to nic nie wchodzi, nie? To jest niemożliwe wręcz. No to się Weterowi udało, dobra. Łap Mołotowa na ryjec. Witam. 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 Oj, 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 ale rozdane. No i granat. A tak dobrze szło, no. Tak dobrze szło, trochę się rozkręciłem już.
No w dwie strony nie dam rady strzelać, nie? W dwie strony nie dam rady strzelać. O kurwa. Nic nie widzę. Jeszcze ze dwa te flesze potrzebowałbym tak na ryj dostać i wtedy będę już zadowolony. No wtedy już będzie git. Wtedy muszę przyznać, będzie git, no. Aj kurwa, ten Szenan tam cały czas kampi w tym jednym miejscu. Jego by tam trzeba było jakoś dojechać, nie? Tylko jeszcze nie wiem jak. No Jezus. No nie spodziewałem się, że tam na dole będą we dwójkę stać. Oj, ładnie tu naszych przeciorali. Hop. Ja mogę dzisiaj? Siemano. Witam. Kurna, no i niepotrzebnie kucnąłem. Niepotrzebnie kucnąłem, bo byłaby szansa większa, no. Dobra, rozjechany. Oj, ale ja już mam mało HP, jeszcze z respa nie wyszedłem. Dobra, Mołotow na daleko. Oj, ale ktoś tam ładnie spalony. No nie, zablokował mnie tym ślizgiem. Kurwa. No, mało poleciało, ale no nie doleciało, jak widać. Szkoda. Tutaj widzę, że to jest ewidentnie mapa na shotguny, nie? No po niektórzy jakby mogli, to by było shotgun only, nie? Witam. Oj, ładnie siadło, ale ten granat? No właśnie. Witam, witam pani koleżanko. No nie przeciągnąłem. Witam. Dobra, spokojnie. Chwila kampy. Dobra. Smoki, żeby trochę się odnowić. Chciałem powiedzieć, żeby trochę HP odnowić, ale chyba się nie uda, nie? Witam. Ale siadło. Siemano. O, to już siódmy. Siema. Witam. Oj, nie, ten granat! Kurwa, wiedziałem, że on mnie wysadzi tym. Ale ładnie i tak ich tam porobiłem, no. I tak ich tam ładnie porobiłem. Przecież nikt się tego nie spodziewał, że to w ten sposób wyjdzie.
Uuu, ale hedzik siadł. O kurwa, on nie zdech! Ja myślałem, że ten Karwen zdech. I przestałem strzelać. Witam. Od kogo ja dostałem? A od tego Ghosta znowu. Witam, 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 ale panie kolego! No ale to, kurwa, no to przecież... Nie wierzę w to dzisiaj. Dobra, granacik tam. Tu wjazd. No nie! Znowu ten Kraken z tym komandem, no. Jakąś lepszą broń bym chciał. Ale żem rzucił. Dobra, ale 32-27 jest no dla mnie, no to nie jest źle w sumie. Kurwa, tylko czemu ja po tym ślizgu się zatrzymuję w miejscu, nie? To jest tak irytujące. Bo jakby było tak, wiecie, że ja robię wślizgi, biegnę dalej, to spoko, nie? A ja robię wślizg i ja się zatrzymuję. Oj, cześć. I nie zadałem mu nawet... Nie zadałem mu tym mołotowem nawet jednego obrażenia. Ale nas jebią teraz tu na tym respie. Można by powiedzieć, że bez mydła. Wszystko przez te zasrane, kurna jego mać, smoki. Dobra, ten zdech. No i koniec. Koniec czasu. No pojechali po nas. No 11 fragów. Tak niewiele, jednak tak wiele. Tak niewiele brakowało, no. No tak niewiele, słuchajcie, brakowało, nie? Tak niewiele brakowało, kurna, żeby to ugrać. A szkoda, no szkoda. No szkoda, ale zobaczmy sobie podsumowanie. 1.06 KD, to i tak nie jest najgorzej w sumie. To i tak nie jest najgorzej, jak na fakt, że naprawdę dobrze grali. To spoko i w sumie też dawno nie grałem deathmatchy, więc to widać. No to jakby, no to nice, no, nice. Coś ciekawego tutaj dobiłem? Nic ciekawego w sumie. Nic ciekawego w sumie, słuchajcie, nie dobiłem. Natomiast to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Pamiętajcie o dołączeniu do klanu. Pamiętajcie o dołączeniu do Discorda. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, komentarza. Jeśli nie subskrybujecie, to suba. A dodatkowo fajnie było, jakbyście wspierali, więc przycisk wesprzyj tam na dole. No. I to tyle ode mnie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do następnego. Do następnego. Na razie. No i cześć.